Mieszkańcy zdecydowanie sprzeciwiają się budowie spalarni odpadów w bezpośrednim sąsiedztwie ich domów i mieszkań. Prawie sześć godzin trwała dyskusja na sesji Rady Miasta poświęcona właśnie tej inwestycji. Do udziału w niej oprócz ekspertów zaproszono również mieszkańców. Naukowcy z Politechniki Krakowskiej, Łódzkiej, A G H oraz Związku Powiatów Polskich, którzy w sesji uczestniczyli na zaproszenie prezydenta miasta, jednoznacznie podkreślali tylko korzyści, które ich zdaniem płyną z budowy spalarni odpadów.
Na dzień dzisiejszy, <clears throat> jeżeli chodzi o stan jakości powietrza przede wszystkim w Nowym Sączu, no to jest to absolutnie rzecz tragiczna. To jest efekt przede wszystkim spalania węgla i odpadów w paleniskach domowych. W instalacjach termicznych, termicznej utylizacji odpadów komunalnych te wszystkie substancje mogą być, emisja tych substancji może być ograniczana.
Z kolei Tadeusz Pająk z A G H przekonywał, że planowana w Nowym Sączu spalarnia będzie bardzo nowoczesna, a jej wpływ na zanieczyszczenie środowiska bez porównania mniejszy od na przykład palenisk domowych.
Taką wizytówką tych istniejących w kraju jest instalacja w Krakowie. Dzisiaj sześć lat od eksploatacji praktycznie nikt w Krakowie na temat tej instalacji nie wypowie się negatywnie.
Mam nadzieję, że uda mi się Państwa przekonać. Mam nadzieję również, że Nowy Sącz jako bardzo bliskie mi miastu, miasto dołączy do tej elity pięciuset miast w Unii Europejskiej, które posiadają spalarnie.
Z kolei przedstawiciel inwestora, czyli firmy Newag, przekonywał, że mieszkańcy na budowie spalarni tylko zyskają.
Co może region zyskać? Pierwsze to jest domknięcie systemu gospodarki odpadami. Mamy tak zwany trójkąt. Składowanie jest ostatnią formą, przedostatnią jest możliwość to wszystko, co się nadaje po rozsortowaniu jako spalenie. Wtedy uzyskajemy tańszą energię dla mieszkańców. Również bardzo ważnym elementem jest, na czym tutaj koledzy mówili o tych wybudowanych sześciu instalacjach, ośmiu funkcjonujących, stabilizacja cen za odpady.
Taniej już było, ripostowała z kolei Hanna Malier, dyrektor Green Management Group.
Inwestycja jest inwestycją prywatną, zatem ma na celu nie optymalizację waszego systemu, tylko ma na celu zrealizowanie pewnego przedsięwzięcia biznesowego przedsiębiorcy i dokładnie tak należy ją analizować. Pytanie lokalne jest takie, czy państwo jako samorząd, jako mieszkańcy chcielibyście, żeby ta instalacja przyjmowała odpady z promienia pięćdziesięciu, stu kilometrów w ilości, która jest planowana przez inwestora.
I jak mówiła, żaden proces spalania nie jest ekologiczny, a szczegółowe informacje przyniesie dopiero raport przedstawiający oddziaływanie instalacji na środowisko.
Podstawowym błędem jest też pokazywanie Państwu przykładów z Majorki, gdzie jest pół miliona ton odpadów, Krakowa czy Poznania, gdyż wasze miasto ma niecałe sto tysięcy mieszkańców i to jest troszeczkę tak jak pokazywanie żółwia i słonia. Wymiarowanie i przedstawianie danej inwestycji, szczególnie w zakresie gospodarki odpadami, ma wymiar lokalny.
Te dane z niedobieranych tendencyjnie opracowań pokazują, że jednak nawet nowoczesne instalacje wybudowane po dwa tysiące dziesiątym roku, one jednak zanieczyszczają. Trzeba brać pod uwagę, że przez dwadzieścia pięć lat czy dwadzieścia taka instalacja będzie emitować zanieczyszczenia. U Państwa jest dość specyficzna róża wiatrów i położenie tej instalacji, przynajmniej tak jak jest teraz planowana przy ulicy dwudziestego dziewiątego listopada, spowoduje zrzut zanieczyszczeń na osiedla mieszkaniowe i na centrum, na centrum miasta.
Budowa spalarni nie spowoduje także, że działające w Nowym Sączu składowisko odpadów zniknie, bo nie wszystkie śmieci nadają się do termicznej obróbki, poza tym część odpadów musi zostać poddana recyklingowi. Wypowiadający się w trakcie sesji mieszkańcy zdecydowanie sprzeciwiają się takiej lokalizacji. Część z nich spalarnię będzie miało kilkadziesiąt metrów od domu.
Ja już nie mówię o tym, co z tego komina wylatuje, czy o tych hermetycznych, podciśnieniowych y, jakichś bunkrach, ale chodzi mi o sznury śmieciarek, które będą do y, tego Newagu na świeżo, świetnie wyremontowanej ulicy, zresztą całej takiej sieci dojazdowej do Newagu, jeśli to obserwuję, wydaje mi się, że no ktoś chyba tą decyzję już podjął.
Tutaj Państwo często podnosili takie sytuacje, że przepiękny Kraków, który ma spalarnię, ale niedaleko na obrzeżach miasta, ale jest to jednak na obrzeżach miasta. Jak wyczytałam, pierwszy budynek gospodarczy to czterysta metrów, a do osiedla mieszkalnego jest prawie dwa kilometry. A tutaj niestety jesteśmy w kotlinie, przewietrzanie, więc jest to sytuacja taka dosyć mocno zagrażająca.
Centrum miasta nie jest odpowiednią lokalizacją dla takiego przedsięwzięcia, mówiła z kolei mieszkanka osiedla Gołąbkowice.
Myślę, że, że tutaj powinien pan prezydent troszeczkę inaczej do tego podejść i powinien się zastanowić. No, zbulwersowała mnie też wypowiedź tutaj przedstawiciela, i to mi też daje dużo do myślenia, przedstawiciela Newagu, ponieważ poinformował, że to jest prywatna inwestycja i właściwie to ja to zrozumiałam, że co komu do domu, jak to moje, prawda? I tak się tutaj zastanawiam właściwie, co mieszkańcy z tego tytułu będą mieć.
Mieszkańcy oprócz zapewnień, że będzie korzystnie, nie dowiedzieli się także, jak fakt zlokalizowania spalarni przełoży się na ceny odpadów.
Jest to pewna forma ekonomicznego uzależnienia. Nie wiem, kto, jak, dlaczego lansuje ten projekt, ponieważ Nowy Sącz zostanie uzależniony od spółki Newag. I to jest całe clue tego, że ta spalarnia ma powstać w Nowym Sączu, gdzie z, z dziewięćdziesięciu tysięcy będzie spalanych dziesięć lokalnych śmieci. Reszta przyjedzie z całej Polski.
Mieszkańcy obawiają się również, że ich nieruchomości po wybudowaniu spalarni stracą na wartości.
Istnieje również coś takiego jak miejscowy plan zagospodarowania terenu i urbaniści, którzy nad tym planem siedzą, studiują, planują, starają się w jak najlepszy sposób podzielić pewne przestrzenie i pewne e, działki po to, żeby w dłuższej perspektywie osoby, które planują inwestycje, mówię tu o mieszkańcach, którzy bierzą duże kredyty na swoje, e, powiedzmy, domy czy nieruchomości, miały zagwarantowane stabilność tego prawa.
W związku z późną porą oraz pytaniami, które chcieli jeszcze zadawać mieszkańcy, Ewa Stasiak poprosiła o kontynuowanie obrad za kilka dni. Wniosek niespodziewanie wzbudził emocje u radnego Leszka Gieńca.
Panie radny, proszę się zachowywać. Panie, panie przewodniczący, proszę się nie, tak nie odzywać. Jak się pan nazywa?
Wniosek formalny złożyłem.
Pan, panie radny, ogłosz...
Złożyłem wniosek formalny. Traktujcie radnych jako radnych, a nie mieszkańców.
Przepraszam. Prze...
Kontynuacja sesji odbędzie się w przyszły wtorek, ósmego marca o godzinie piętnastej.
Mieszkańcy są najważniejsi, panie, panie, panie radny. Przepraszam.